Co mi najbardziej ubodło, to to, że mówicie, że takie rzeczy noszą tylko e, czarnoskórzy albo e, ten, cyganie, nie? Ale ja muszę wam powiedzieć, że na przykład cygan jest lepszy od Polaka, nie? Bo cygan jest, cygan został stworzony na wędrowca. Na przykład zobaczcie, jak wy żyjecie, a jak żyje taki Don Wasyl, nie? Także props, props dla Don Wasyla. Don Wasyl wie, co robi, kuźwa. No, także wiecie, cygan jest lepszy o wiele od Polaka, nie? Bo cygan ma klasę, cygan ma takie sznyt cwaniacki, nie? Wy pracujecie, wy wywalacie z siebie flaki, nic nie macie, a Don Wasyl się śmieje, czasami jakiś teledysk wypuści, wiecie, nie? Dlatego mówię wam, że szacunek, szacunek dla Don Wasyla, która nic nie robi, a ma zawsze pieniądze na cukiery, karmę dla dzieci, cukiery, które rozdaje swoim dzieciom, nie? Tak więc wiecie, przegraliście, przegraliście na całej linii, pogódźcie się z tym. You man, nawet plak, płakłem nad twoim losem, Polaczku, nawet, nawet płakłem.